Fundusze europejskie wspierają bezpieczny transport, turystykę i uzdrowiska, biznes i gospodarkę, nowoczesne pociągi, ochronę zdrowia, kulturę i zabytki, ochronę środowiska, ekoinwestycje. Fundusze europejskie są w Małopolsce. Widok z lotu ptaka na szpital dziecięcy imienia Świętego Ludwika w Krakowie.
Ponad 75 milionów złotych trafiło do małopolskich szpitali w ramach pakietu pomocowego REACT-EU. To jeden z elementów tzw. Europejskiego Planu Odbudowy. Unijne wsparcie zasili budżet 8 małopolskich placówek. Fundusze zostały skierowane na odbudowę małopolskiej ochrony zdrowia, szczególnie na niwelowanie negatywnych skutków społecznych i zdrowotnych pandemii COVID-19. Wspierane są projekty w obszarze wzrostu dostępności oraz jakości usług medycznych.
Grupa beneficjentów podczas spotkania.
Nowe inwestycje służyć będą szczególnie do leczenia schorzeń pokowidowych, między innymi pacjentom Szpitala Specjalistycznego imienia Józefa Dietla w Krakowie.
Widok szpitala od strony Błoni.
Mówi Wojciech Zaręba, dyrektor szpitala.
Środki zostaną wykorzystane na kompleksową modernizację tej znajdującej się tutaj za mną części budynku przy Alei Focha, w którym znajduje się oddział rehabilitacji i oddział ortopedii. Modernizacja budynku spowoduje, że zwiększą się nasze możliwości zarówno diagnostyczne, jak i lecznicze pacjentów. Będzie wykonana kompleksowa instalacja tlenowa w obydwu tych oddziałach, co umożliwi nam też leczenie tych pacjentów, którzy najciężej przechodzą COVID, którzy wymagają tlenoterapii.
Animacja wirusa COVID-19.
Pandemia koronawirusa wpłynęła także na nasze zdrowie psychiczne, dlatego z dodatkowych funduszy skorzysta także Szpital Kliniczny imienia doktora Babińskiego w Krakowie.
Mówi Michał Tokowicz, dyrektor szpitala.
Dzięki dofinansowaniu w ramach projektu REACT-EU szpital dokona gruntownej modernizacji polegającej na przebudowie i rozbudowie budynku z przeznaczeniem na centrum ambulatoryjno-środowiskowe dla pacjentów z problemami psychicznymi. Dzięki temu zwiększymy dostępność pacjentów do usług świadczonych przez szpital na powierzchni ponad 1200 metrów. W ramach tej modernizacji będziemy mieć do dyspozycji 28 gabinetów lekarskich i terapeutycznych. Obiekt będzie dostosowany do osób niepełnosprawnych bez barier architektonicznych.
Mówi Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego.
Unijne inwestycje niewątpliwie zwiększą komfort opieki nad pacjentami dotkniętymi skutkami pandemii, a także poprawią warunki pracy oraz możliwości świadczenia usług medycznych i rehabilitacyjnych w małopolskich szpitalach.
Program jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020.